Ktoś otwiera, patrzą, a tam śmierć.
Najgłupsze wydarzenie w naszym życiu.
Ktoś może na tym ucierpieć.
Jak to jest fajnie pokazane, to czasem to się ogląda.
To już jest świństwo wręcz.
Śmiech jest niezwykle ważny w naszym życiu. Pozwala nam się odprężyć, zacieśnia więzi i pomaga przełamać pierwsze lody lub rozluźnić napiętą sytuację. Śmiech jest też zaraźliwy, gdyż często śmiejemy się dlatego, bo inni się śmieją, nawet gdy ucieka nam puenta żartu. Ale czy to oznacza, że każdy żart jest dozwolony? W dzisiejszym odcinku Synkretez moi goście zastanawiają się, czy są tematy, z których pod żadnym pozorem nie powinno się żartować. Zapraszam.
No zależy, jak ten żart jest zrobiony, jak jest skonstruowany. Czy on obraża tego kogoś, czy tam ten fakt jakiś obraża y, to wydarzenie, czy tam tą osobę przez to, no to na pewno nie można.
No nie można żartować ze wszystkiego, prawda? Bo są sytuacje, w których na przykład nie da się żartować z ludzi, na przykład, którzy nie żyją, prawda? A przypisywać im różne łatki, czy w ogóle jakieś, jakieś niestworzone rzeczy, bo oni nie są w stanie się bronić już, prawda? To, to już jest świństwo wręcz.
Nie powinno się żartować z uczuć ludzkich, bo one mogą zostać obśmiane i, i człowiekowi jest przykro.
Ludzie mają różne sumienia, różne charaktery i nawet jeśli z mojej strony to jest niewinny żart, ktoś może na tym ucierpieć, prawda? Więc, więc warto pomyśleć czasami, czy, czy jest sens tego żartować. Nie?
Mam nawet takiego, taką osobę, no kolega, nie kolega, który, który taki, taki jest złośliwy i lubi być. I ja to widzę i, i widzę, ja, ja widzę, że to jest przez złośliwość, przez zazdrość. I omijam go z daleka.
Jest tyle mnóstwo rzeczy, z których można pożartować, nawet w pozytywnym sensie, mieć jakiś dystans do, do pewnych rzeczy, ale, ale nie, nie właśnie nie ze spraw duchowych, nie z rodziny, nie?
Nie powinno się żartować z ludźmi, którzy nie mają poczucia humoru, bo wprawia się ich w zakłopotanie, ponieważ nie odróżniają ironii, dystansu. To na pewno nie wolno tego robić ludziom, którzy nie mają poczucia humoru.
Może to się nawet źle skończyć czasami, jak ktoś nie zna się na żartach, nie?
Dobrze jest umieć żartować kosztem siebie, nie prześmiewać się kosztem siebie, a nie, kosz, a nie, a nie kosztem bliźniego na przykład, wiesz. To jest, to jest sztuką.
Nie powinno się żartować z chorób, z kalectwa, ze śmierci. Dla mnie rozmowa czy nawet żarty o śmierci nie są niczym przykrym. Po prostu wiem, że każdy wcześniej czy później umrze, ja też. Więc można sobie nawet w jakimś sensie oswajać się z tą myślą o śmierci. Natomiast są ludzie, który, dla których to jest bardzo przykry temat. No i wtedy z takimi ludźmi nie rozmawiam na ten temat, nie żartuję.
Nie mówi się y, y, o sznurze w domu wisielca. Po prostu pewnych rzeczy przez delikatność, grzeczność się, się nie rusza.
Ze wszystkiego trzeba żartować, a najbardziej ze śmierci. Najgłupsze wydarzenie w naszym życiu.
Siedzi rodzina przy stole, rozmawiają, nagle pukanie do drzwi. Ktoś otwiera, patrzą, a tam śmierć. Malutka, chudziutka, z kosą jak zapałka. Wszyscy strach w oczach, a śmierć. Spokojnie, przyszłam po kanarka.
Żarty powinny mieć swoje granice. Nie powinno się tymi żartami obrażać.
Chorych, opuszczonych ludzi i bezrobotnych. Wszystkich ludzi należy kochać. Obojętnie kim by oni nie byli.
No na pewno z kalectwa jakiegoś, jakiegoś takiego, jak ktoś ma jakieś mm, niedogodności fizyczne.
Znaleźć u siebie, wiesz, coś takiego śmiesznego, prawda? Z cechą charakteru na przykład, z fizjonomią, a, a nie żeby z kogoś, wiesz, tam, no.
Nie wolno drwić z ich przekonań. Każdy ma prawo do tego, każdy ma prawo do, do wierzenia w co chce, no bo ludzie mają różne poglądy.
Ale to też trzeba troszkę znać te osoby, z którymi żartujemy, bo każdy ma swój jakiś słaby punkt. I żeby właśnie tego nie, nie urazić.
Sam się na własnej skórze przekonałem, że, że ktoś próbował żartować czy szydzić i, i, i w ten sposób. I no. Dawniej to, to bym wiedział, co zrobić, no dzisiaj nie wypada <laughs> nawet tak, więc, więc, ale jest to przykre, jest to przykre w każdym razie.
Czasem nawet w dobrej wierze można komuś sprawić przykrość.
To jest jego osobista sprawa, osobista decyzja i no nie można, nie można z tego kpić sobie.
Czy wolno żartować z Boga, czy nie.
Nie można żartować, bo jak się w coś wierzy, jest się przekonanym, to nie mam powodu żartować.
Uważam, że są to dla wielu ludzi bardzo istotne sprawy, zresztą dla mnie też. I myślę, że z tego nie powinno się żartować. I to tu w tym przypadku mówię o każdym. Ja wierzę w tego jednego, ale tak samo bym sobie nie pozwolił na żarty czy z Mahometa, czy z innego tam. Po prostu to są sprawy zbyt delikatne.
Uważam, że, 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 nie, że ze wszystkiego można żartować. Uważam, że tak.
To znaczy ja lubię kabarety bardzo oglądać.
I teraz właśnie dużo oglądam kabaretów i tam różne są żarty. Jak to jest fajnie pokazane, to czasem to się ogląda to i się śmieje z tego.
Nie powinno się żartować z Pana Boga. On jest zbyt wielki, wielką istotą, żeby sobie robić z niego żarty, bo żarty często są w sumie jakieś takie, no to są głupie rzeczy. Można sobie głupkować na, na, na różne tematy, ale nie na takie Boże, moim zdaniem. To, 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 się, to nie pasuje, to nie przystoi.
Jest to, przynajmniej dla wierzących, istota tak inna od wszystkiego, co znamy. Zresztą Boga nikt nie widział do tej pory. Żaden człowiek, który żyje, to nawet w Biblii mamy napisane, że człowiek nie może zobaczyć Boga i żyć. Nie wiem, jak sobie to tłumaczyć. Nie wiem, czy jest to ta wspaniałość, która powoduje szok u człowieka, że on zginie, czy to, ale są to sprawy, których nie powinno się dotykać.
To mi się wydaje, że o Bogu nawet też można żartować, bo cały czas teraz do tego Boga się przyczepiam, że można o Bogu żartować, ale mi się wydaje, że no jeden się pośmieje, drugi, drugi jak nie ma ochoty, to niech nie ogląda.
No poczekaj, mi się kawał przypomniał, jak, jak, jak taki jeden Alois Ślązak, słuchaj, chciał się przychlebić Panu Bogu, a Pan Bóg, słuchaj, po pewnym czasie otwiera tą szybkę i mówi: Alois, ja cię nie lubię. I na nic jego, słuchaj, jest to żart Pana Boga, jak gdyby, nie? Ale można, można.
Uważam, że z tego nie powinno żartować. Taki pamiętam dowcip, <laughs> gdzie kiedyś to ja to też opowiadałam, bo inaczej do tego podchodziłam. I o takim księdzu, który lubił tak walić ręką tam w tą kazalnicę i chłopcy mu tam kiedyś ministranci kawał zrobili, mu tam jakieś pineski czy coś podłożyli. No i on tak coś tam mówi i mówi: Maryja porodziła syna, chłopcy, to wasza wina. No więc to kiedyś to brałam jako żart, ale teraz uważam, że nie, że to nie, nie, nie tak było i to nie powinno się z takich rzeczy żartować, nie?
Myślisz, że Bóg ma poczucie humoru?
Ja nie wiem.
Ja bym powiedziała, że nie, że raczej y, y, martwi się o ludzi. Po co mu poczucie humoru?
Ma poczucie humoru. Ma, bo, bo tam czasami tam, no, żadna sytuacja mi się teraz nie przypomina, gdzie, gdzie z tego by wynikało, że ma poczucie humoru.
Tam się śmiać chyba nie śmieją.
Co myśli pani, że tam jest smutne miejsce? No bo humor...
Nie, od, odwrotnie, mówi się, że wesołe. Ale ja wiem, czy on tam ma z kim żartować.
Można się śmiać, ciesząc się, poznając tam takie czy inne historie, ciesząc się z tego, że, że, że Bóg jest tą wielką miłością i Pan Jezus i tak dalej, i to życie, życie swoje oddał za nas, żebyśmy mogli być uratowani i tak dalej.
Chyba na luzie był, chyba na luzie, bo przecież jak z apostołami żył, nie? No, no to tam różne rozmowy toczyli, prawda?
To wszystko jest fajne, to jest radością, ale nie, nie żarty, bo żarty to coś w rodzaju się robi kpiny i to moim zdaniem nie powinno się żartować.
Człowiek bez hamulców z wszystkiego żartuje i wszystko ma za nic, więc, więc dla niego nie ma żadnych wartości. Tak? Jeżeli ktoś ma już jakieś wartości, to powinien się zastanowić, z czego powinien pożartować sobie, a z czego nie. Tak.
Chociaż nie ma zgodności co do tego, czy można żartować ze wszystkiego, warto wziąć pod uwagę, z kim żartujemy, starając się upewnić, że druga osoba nie poczuje się w jakiś sposób urażona. Warto o tym pamiętać, bo jak się okazuje, od zabawnego żartu do przykrego w skutkach wyśmiania droga jest bardzo krótka. A co ty o tym myślisz? Czy są tematy, z których nigdy nie żartujesz? Koniecznie napisz w komentarzach, czy jest coś, z czego twoim zdaniem nie powinno się żartować. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj kanał Synkretezy. Naciśnij także dzwoneczek, aby dostać powiadomienie o nowym odcinku. W tym miejscu znajdziesz teraz wszystkie pozostałe odcinki serii Synkretezy. Zachęcam do śledzenia moich mediów społecznościowych, to jest Instagrama i Facebooka, a my widzimy się z nowym odcinkiem już za około dwa tygodnie. Zapraszam serdecznie.